Słyszeliście o koronie gór Polski? No to możecie o niej zapomnieć, bo choć to całkiem fajne wyzwanie, to mam wrażenie, że każdy próbuje ją zdobyć. My też. A czy nie ciekawiej byłoby zrobić coś bardziej niszowego, niespotykanego? Coś, czego nie zrobił nikt wcześniej? Na przykład, no nie wiem, Korona Województwa Śląskiego. Lista najwyższych wzniesień w poszczególnych miastach i miasteczkach. Bo czy ktoś z was w ogóle słyszał o koronie województwa śląskiego? Tego na pewno nikt wcześniej nie zrobił. Jeszcze tylko szybki research i okazuje się, że... że korona województwa śląskiego istnieje. Jest oficjalnie opracowana, zgłoszona do P T T K u, ma nawet swoją książeczkę i można zdobyć specjalną odznakę. No dobra, ale to wciąż jest niszowa sprawa. A już na pewno nie natknąłem się na to, żeby ktoś udokumentował jej zdobywanie w taki sposób, w jaki my mamy zamiar to zrobić. Dalej możemy być pierwsi. Robimy to. Jeden Gorol i jeden Hanys kontra czterdzieści dziewięć najwyższych wzniesień we wszystkich gminach województwa śląskiego. No dobra, nie we wszystkich, ale o tym będzie później. Zaczynamy więc zdobywanie korony województwa śląskiego. A zaczynamy od... Zaczynamy od Sosnowca. A zaczynamy od Sosnowca dlatego, że mamy tu najbliżej. I dlatego, że byłem tu już parę razy i wiedziałem, że o zachodzie słońca będą fajne zdjęcia, a fajnymi zdjęciami chciałem zacząć ten film. Na każdej z tych górek chcemy się dzielić jakąś ciekawostką. I teraz zaczynając od Sosnowca, czyli Górki Środulskiej, trzysta dziewiętnaście metrów nad poziomem morza. Ale to nie jest ta ciekawostka. Ciekawostka jest taka, że podobno Górka Środulska wcale nie jest najwyższym punktem w Sosnowcu, a najwyższy jest w prywatnych rękach. Jakiś deweloper czy coś. W związku z tym ustalono, że na liście korony zostanie umieszczona właśnie Górka Środulska. Poza tym to jest dość popularny punkt i uchodzi tak w świadomości ludzi za najwyższy. Znajduje się tu stok narciarski na przykład. Czy ta ciekawostka, którą się podzieliłem, jest prawdziwa? Nie mam pojęcia, bo mi się wydaje, że to przeczytałem, ale nie sprawdzałem, bo mi się nie chciało. Możemy się umówić tak, że montując ten materiał, to sprawdzę. Jeśli tak, to tu się znajdzie jakiś disclaimer. No tak myślałem.
Latanko piękne, zachodzik jeszcze lepszy. O to chodzi.
Tak naprawdę zaczynamy w Czeladzi, chociaż zmontuję to tak, że zaczniemy w Sosnowcu. I tutaj ciekawostka jest taka, wiem, bo już tu byłem. Ciekawostka polega na tym, że w momencie, jak skończę mówić o tej ciekawostce, czyli dokładnie za moment, to my już będziemy u góry. No i prawie jesteśmy, bo to jest tam.
Are you not entertained?
Jak oceniasz?
Super. Czeladź dowozi, dowozi. Nie spodziewałem się takich widoków, ani takich okolic w Czeladzi. Zawsze mi się kojarzyło głównie z M jeden. Korona województwa śląskiego. I najważniejsze, co tu jest, o, jest tu, czyli Q R kod, którym można sobie całą mapkę regionu, e, i całą mapkę tej korony pobrać. I tu mamy miejsce na wszystkie pieczątki, które oczywiście nie istnieją. Tak. <laughs> Więc pa-, e, pan poradził, e, Bartkowi, żeby zrobić sobie selfiaczka w każdym miejscu, co też będziemy czynić.
A tutaj próbuję opowiedzieć o ciekawostce związanej z Sośnią Górą, ale mikrofon odmówił posłuszeństwa, więc powiem to z offu. Szczyt znajduje się tam, gdzie ta biała kapliczka. Natomiast ciekawie zaczyna robić się kilkaset metrów dalej, gdzie znajdziemy pozostałości dawnego cmentarza cholerycznego. Nekropolia pochodzi prawdopodobnie z dziewiętnastego wieku, dziś jest już w stanie raczej mocno opłakanym, ale nadal jest to dość ciekawe miejsce.
Góra Świętej Doroty, A K A Dorotka. Jeśli chodzi o ciekawostkę, to ciekawostka jest taka, że na Wikipedii jest napisane, że to jest najwyższe wzniesienie Górnośląskiego Okręgu Przemysłowego, trzysta osiemdziesiąt dwa metry nad poziomem morza, ale w Dąbrowie Górniczej znajduje się Everest, który ma trzysta dziewięćdziesiąt. I teraz nie wiem, czy Wikipedia kłamie, czy może ten Everest się znajduje poza Górnośląskim Okręgiem Przemysłowym, ale w sumie nie wiem, czemu miałby się znajdować. Jesteśmy na Evereście, najwyższym wzniesieniu Dąbrowy Górniczej, trzysta dziewięćdziesiąt metrów nad poziomem morza. Kazik opowie ciekawostkę związaną z tym miejscem.
Otóż w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku na szczycie tej góry z wieży triangulacyjnej, która znajdowała się mniej więcej tutaj, niestety nie jest już częścią tej góry, niemiecki snajper odpierał Armię Czerwoną. Sam jeden. Jak można się domyślić, finał tej historii był dość krótki i zwłoki snajpera zostały pochowane na pobliskim cmentarzu. Za to to, przy czym stoimy tutaj, jest to ceglano-betonowy bunkier, który armia hitlerowska postawiła tutaj również w celach obronnych, aczkolwiek dokładnie w jakim celu tego nie wiadomo. A nazwa Weverest, taka można by powiedzieć, hmm, żartobliwa, wywodzi się prawdopodobnie z tego, że góra ta jest na skrzyżowaniu trzech gmin. Łosień, Łęka i Okradzionów. Tak jest, Okradzionów, aczkolwiek no chyba Okradzionów bardziej pasuje do konwencji.
Większość kroków robi się tutaj, wracając po aparat.
I w niedalekiej odległości od Everestu znajduje się Wielka Góra w gminie Sławków. Musieliśmy się trochę przyoffroadzić, ale idziemy. Jak już wspomniałem, znajdujemy się w Sławkowie, na Wielkiej Górze, zwanej również Chojną, wysokość trzysta sześćdziesiąt osiem metrów nad poziomem morza. I powinienem powiedzieć teraz ciekawostkę, ale to nie jest tak, że ja wszystkie te ciekawostki znam i się jakoś specjalnie przygotowuję. Tu nie odkryłem żadnego super ciekawego faktu na temat tego wzniesienia, dlatego w ramach ciekawostki pokażemy Wam ujęcia z drona pobliskiego toru motocrossowego, kamieniołomu i generalnie okolicy, która jest taka mocno offroadowa, ale Skodą da się przejechać. W ramach ciekawostki mogę powiedzieć jeszcze, że mamy ładny widoczek na Beskidy.
Ale wypas.
W naszej podróży dotarliśmy na Jurę. Za mną piękne, skalne ostańce wzgórza Kromołowiec. A skoro Kromołowiec, to jest też trochę łowiec. Eee. A my idziemy na Stodulsko, czyli najwyższe wzniesienie gminy Łazy.
Wzgórze Stodulsko, posiłkuję się książeczką, gmina Łazy, czterysta trzydzieści pięć metrów nad poziomem morza, czyli pierwszy raz przekraczamy strefę śmierci czterysta metrów. Tu widok piękny na Śląsk, w tamtą stronę Jura i tam jeszcze będziemy wracać. Co do ciekawostki, no powiem tak. Miejsce, w którym zaparkowaliśmy, czyli Wzgórze Kromołowiec, to powinna być ta ciekawostka. Powinniście sobie tu przyjechać, zrobić piknik, oglądać wspaniały zachód słońca. Sama droga na Stodulsko też jest super. Fajna ciekawostka, nie? Ciekawostka jest też taka, że jak będziecie się wybierać w te górki, to możecie sobie lepszy research zróbcie niż my. Może jeszcze opowiem o naszych uniformach w takim układzie. Koszuleczki, proszę. Także no, nie ma lipy. No nie. Zgubiliśmy drogę, ale celowo. W naszej przygodzie ze zdobywaniem korony województwa śląskiego dotarliśmy do stolicy województwa śląskiego, czyli do Katowic, ale to nie wygląda pewnie dla większości niezaznajomionych jak Katowice. Za to dla zaznajomionych żadna nowość, bo Katowice, z tego co mi się wydaje, są jednym z najbardziej zielonych miast wojewódzkich w Polsce. A my się znajdujemy w Lesie Murckowskim, czyli jednej z pozostałości po pradawnej Puszczy Śląskiej.
Znajdujemy się na wzgórzu Wandy, w najwyżej położonym punkcie Katowic. Kiedyś nazywała się Białobrzeską Górą, tak jak tutaj jest napisane na tym kamieniu. Nazwa pochodziła od rzeki Białej, która z tego wzgórza wypływała. Nie do końca wiadomo, dlaczego teraz nazywa się Wzgórzem Wandy, natomiast wiemy, że w momencie, kiedy ta nazwa się zmieniała, wszędzie pozbywano się nazw pochodzenia niemieckiego. I nasze przypuszczenie jest takie, że w myśl tego trendu nazwano to wzniesienie Wzgórzem Wandy, bo Wanda też nie chciała Niemca.
Wzgórze Wandy, jak już wspominaliśmy, znajduje się na terenie Lasów Murckowskich, konkretnie rezerwatu. Oczywiście w to miejsce da się dojechać prawdopodobnie bez problemu samochodem, jest tu wszędzie asfalt. Natomiast no, my wybraliśmy taką dróżkę, powiedzmy niecałe pół godziny przez właśnie rezerwat, po to, żeby go trochę zobaczyć i trochę pokazać. Jak widzieliście, no, jest to wyjątkowo urokliwy las, taki trochę rzeczywiście dziki. No natomiast położenie tej góry ma swoje plusy, jak i minusy. Plusem jest oczywiście to, że można przy okazji zobaczyć rezerwat. Minusem jest to, że w odróżnieniu do wzniesień, które do tej pory oglądaliśmy, stąd się nie rozpościera jakoś specjalnie żaden widok, przez to, że jesteśmy w lesie. Natomiast no, my jesteśmy profesjonalistami, od tego mamy drona i zaraz zobaczycie, jak to wygląda z góry. Jest jeszcze opcja, żeby wejść być może na tą wieżę, chociaż ona chyba służy straży pożarnej, więc nie wiem. Okazuje się, że miałem rację i ta wieża służy celom ochrony przeciwpożarowej.
I pani nam pomachała z okienka i powiedziała, że nic się nie pali. Jesteśmy na Górze Hugona. Góra, nazwa raczej szumna, bo to wzgórze o wysokości raptem trzystu jedenastu metrów nad poziomem morza, ale czyni to tę właśnie górę najwyższym punktem Świętochłowic. Ciekawostką o tym miejscu jest to, że jest działem wodnym pierwszego rzędu. Innymi słowy, wszystkie rzeki po mojej prawej stronie uchodzą do Wisły, a po lewej do Odry. Albo na odwrót.
Góra Wyzwolenia, zwana też Górą Redena, czyli najwyższe wzniesienie Chorzowa. Do tej pory, żeby wejść na te górki, to był jakiś taki mniejszy albo większy spacer, generalnie głównie przez krzoki. Ale w Chorzowie to jest dużo prostsze, bo to jest po prostu w parku. Też imienia Redena. Jak już wspomniałem, Góra Wyzwolenia nazywała się kiedyś Górą Redena. Redena na cześć twórcy przemysłu hutniczego w Chorzowie. Nazwę zmieniono po pierwszej wojnie światowej, kiedy to Königshütte, czyli Chorzów dzisiejszy, został wyzwolony właśnie i stał się częścią polskiego Górnego Śląska. Co jest ciekawe w tym parku, to między innymi to, co jest za moimi plecami, czyli schron dowodzenia. To jest jeden z obiektów, który tworzy tak zwany obszar warowny Śląsk, czyli taką linię umocnień, która powstała właśnie po pierwszej wojnie światowej, kiedy Górny Śląsk został podzielony między Rzeczpospolitą a część została w Niemczech, tak jak było pierwotnie. Na polskiej części wybudowano właśnie taką linię umocnień, która miała służyć obronie w przypadku potencjalnej agresji ze strony Niemiec.
Skończyło się jak się skończyło, wszyscy wiemy. Natomiast pozostałości po tej linii obronnej są widoczne cały czas w wielu miastach śląskich. Ona się tak ciągnie mniej więcej od Łazisk, Mikołowa, przez między innymi Chorzów, aż po Piekary Śląskie. Ale bardzo dużo tych obiektów jest w Rudzie Śląskiej. I do Rudy Śląskiej przeniesiemy się teraz w mgnieniu oka. Ha! Tak jest. Jesteśmy w Rudzie Śląskiej, a dokładnie na Wzgórzu Czarnoleskim, czyli najwyżej położonym punkcie tego miasta, trzysta dziewiętnaście metrów nad poziomem morza. Samo wzgórze, co prawda, na mapie zaznaczone jest kilkaset metrów w tamtą stronę, ale myśmy specjalnie dla Was przedzierali się przez krzaki, atakowani przez pokrzywy i bażanty, po to, żeby pokazać Wam to, czyli kolejny z bunkrów będących częścią niegdysiejszego obszaru warownego Śląsk. W Rudzie Śląskiej jest dużo tego typu obiektów, chyba najwięcej pozostałości po tej linii fortyfikacji. Tutaj znajduje się jeden, kilkaset metrów dalej w tamtą stronę drugi i generalnie w tych dzielnicach dookoła Czarnego Lasu jest ich bardzo dużo. Na pewno znajdziecie jakiś, który jest łatwiej dostępny niż ten. A jeśli zależy Wam tylko na wejściu na Wzgórze Czarnoleskie, to wystarczy wysiąść na przystanku autobusowym i zrobić dwa kroki i jesteście. Ej, to jest jak scena z teledysku Jestem Bogiem, jak oni na tej hołdzie stoją.
Tak. Jestem Bogiem. Uświadom to sobie, sobie. Ty też jesteś Bogiem. Tylko wyobraź to sobie, sobie.
I w tym miejscu musimy postawić kropkę. Póki co, bo to dopiero początek przygody. Za nami niespełna jedna czwarta listy, a co przed nami? Niespodzianek bez liku. W następnym odcinku zobaczycie między innymi prawie prawdziwego dinozaura i bytomski Blair Witch Project. Zapraszamy serdecznie do śledzenia naszych postępów w zdobywaniu korony województwa śląskiego. Cześć!